Jako pierwszy raz od bardzo dawna przyszliśmy do KFC, bo wszyscy myślą, że na Wigilię się KFC, ale na Wigilię jest bardzo ciężko się dostać do KFC, a jest zimowe menu, którego nie ma w Polsce. I choć teraz ludzie są głośno dookoła, to postaram się wam pokazać, co jest w japońskim menu takiego, czego nie ma na pewno w polskim. Jest ze mną Pimpek, już pałaszuje, ale ja jeszcze nie zjadłam, więc wam pokażę, co zamówiłam. Mam przed sobą kurczaka, takiego typowego, jaki się tutaj serwuje. Jak widzicie, trochę inaczej wygląda. Mam czekoladowe ciasteczko, takie francuskie i hot pie. I ten hot pie, dostałam do niego łyżkę, powinien być z zupką w środku. Coś jak nasz żurek w chlebie.
おお、
なんか片手でやるとすごくやりにくいんですけど。
うまそう。硬い。うん。
何が入ってる？ほらほら。
うーん。
Jest taka zupa w środku. Postaram się to jakoś odkryć.
ええー、あ、美味しそうだね。
O! すごいでしょ？
うんうん。いいね。クリームシチューっぽい。
クリームシチューっぽいけどどうかな。熱くて美味しそう。
うまそ
Więc taki jest teraz hot pie. I Pimpek ma... 何？
う。
普通のクラシックな。
うん、しい。うん。
Pimpek ma klasycznego chickena i frytki.
ポテト。
Frytaski. A to jeszcze ciasteczko.
パイ。
もうちょっと下。あ、どういうパイかな？アップルパイかな？
なんだろ
<laughs> Sprawdzi.
う。うん。アップルパイか。
Tak.
甘い。
Apple pie. Albo szarlotka, albo jabłecznik.
うん。
Pimpek wziął ukochaną kolę, Coca Pimpek.
他、いや、ペプシ。
Pepsi Pimpek.
うん、ペプシビール。
A ja mam iced tea. Iced tea, do którego nie wiem dlaczego dostałam słodzik.
うめえ。
<laughs> Słyszycie go? Jak już zakwala, ja też pierwszy raz będę coś takiego jadła. Nie pamiętam, kiedy byłam ostatni raz w Kentucky w Japonii, ale bardzo dawno temu. Mam nadzieję, że będzie mnie widać i słychać, ale chcę bardzo spróbować tej zupki, co jest w środku. Tego hot pie'a. Wiecie, jak to smakuje? Jak taki bardzo mleczny rosołek. Taki krem, biały krem na rosołku z kukurydzą, marchewką, ziemniakami i pieprzem. Pimpuj 好きじゃないと思う。
え、マジ？
じゃがいもが多いから。
ああ、そうかも。
<laughs> Pimpek nie lubi ziemniaków, ale myślę, że jakby trafił na marcheweczkę i kukurydzę, to by mu zasmakowało. A dzisiaj się nie chce pokazywać, bo się nie golił już ponad tydzień i nie chce się pokazywać. <laughs> Wstydzioch jeden. Dobre, to takie jak zupa krem. Teraz zauważyłam, znaczy już wcześniej zauważyłam, ale myślałam, że to mi się tylko wydaje, że to nie jest zupka w środku chlebka, tylko to jest miska w środku tego chlebka i ten chlebek jest dookoła miski. Ciekawe, czy od spodu też. Nie. Aha, czyli to jest tak zapieczone. Ja to sobie mogę oderwać, patrzcie. Hora, mite.
あうーん。
Koi kanji. Naruhodo ne. Dobra, bo mi wystygnie, zabieram się za moją zupkę, za mojego kurczaczka i za mój czokopaj. Jak będę jeść czokopaj, to się do was odezwę. Jestem i mam ze sobą czokopaj i licealistki, które siedzą za nami, cały czas mnie obgadują, bo myślą, że nie rozumiem po japońsku, ale testowanko czokopaj.
ああ、美味しい。とろぐらい。
Pasa, pasa.
あ、そうです。
Strasznie suche, ale ma czekoladę w środku.
うん。
周りの生地がパサパサすぎたけど、
うん。おかしいね。
歯が Dobre. Dobre, ale suche.
食べづらそうだね。美味しいな。
No. Oishi.
うん。だよ。
Naprawdę dobre, tylko jest strasznie suche i mam całe zęby. <laughs>
歯がないように見える。歯が見えない。
Idę jeść, już was nie straszę wyglądem moich zębów. A właśnie, z zębem jest trochę lepiej, ale go nie forsuję i jem wszystko prawą stroną, żeby nie przeciążyć biedaka. A, i odkryłam, moja iced tea jest bez cukru. Jest iced tea bez cukru, dlatego dali mi syrop, żebym sobie posłodziła. Fajnie, ale ja nie słodzę, więc... Kurde, nie mogę z tych zębów. Wybaczcie. <laughs> Pimpkowi i też ma cały czarny zęby, nie będę wam pokazywać, ale strasznie się sypie. Wydaje nam się, że było upieczone, a potem leżało bardzo długo w piekarniku i się wysuszyło dookoła, ale środeczek ma taki płynny, mięciutki, jak brownie. Przepyszny jest. Dajcie mi znać, czy jest takie Choco Pie w Polsce. Znalazłam dekorację świąteczną w ciemnej uliczce. Tu nic nie ma. Znalazłam kącik w sklepie Wszystko ze 100 jenów. Świąteczny. Ale mało rzeczy mają. Wykupione już. O, jakie ładne tutaj. Bombki. Jakie znalazłam miseczki do ryżu. Z pieskami Shiba. Kto by taką chciał? Kto by jadł z niej ryż? Jeszcze są sówki, Daruma i kotki. Śliczne. Jaki słodziak! Muszę pokazać Pimpkowi. Weszłam do księgarni zobaczyć, czy jest coś nowego. Tak bardzo Japończycy nie lubią mangi, że wszędzie ją sprzedają. No popatrzcie. Cuda nie dziwy. Kotki. Znowu manga. I cały dział z mangą. Kimetsu. Nie ma moich tytanów? Nie ma. Z drugiej strony będą. Tutaj też nie ma.
Nie mam tyle czasu, bo zaraz mam autobus do domu. Kimetsu jest tak popularne, że na jedna osoba może kupić tylko jedną mangę.
高っ。
To sobie wyobraźcie.
400。
見てこれ。
すごいね。
すごくない？
え、そんなに面白いの？
一番人気あるよ。
逆に見てみよう。
ランキング的に一番だ。いや、どうかな。あ、それも結構人気ある。
ええ、これ。
これおすすめ。ちょっとしか見てないけど、結構いい感じ。
だって、これ440円じゃん。
ね。
鬼滅700円だもん。
まあ、鬼滅は。Wróciliśmy już do domu, ale jest tak strasznie zimno. Od godziny próbuję się rozgrzać. Miałam włączony nawiew i zauważyłam, że jest strasznie głośno, jak nagrywam, więc go wyłączyłam. Zaryzykuję i chyba zrobię zaraz herbatę, ale zanim zrobię herbatę, to chcę otworzyć kalendarz, bo cały dzień tak naprawdę czekałam, żeby go otworzyć. I coś jeszcze chciałam wam powiedzieć. Wiem, chciałam wam powiedzieć, że w piątek będziemy mieli długą wycieczkę do Tokio. Nie powiem wam gdzie, ale zdradzę tylko, że będzie się dużo działo. I tak się zastanawiam, czy w związku z tym zrobić sobie 2 dni w domu, czy może gdzieś wyjść, ale tak niezbyt daleko, bo skoro piątek będziemy łazić, to pasowałoby trochę się ogarnąć. Może pójdę tylko buty kupić sama. Nie wiem, zastanowię się jeszcze, bo jest naprawdę tak straszny spadek temperatury, jest tak potwornie zimno, że no człowiekowi się nie chce w ogóle wychodzić. Ale otwieramy kalendarz, dzisiaj 15. Ja chyba nawet mówię ciszej, tak mi się wydaje, bo tak mnie dowiało. 15. Ciężka koperta. Powiem wam, że naprawdę ciężka. Tam, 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 tam. Uuu, coś dużego. Ja lubię duże rzeczy. Landzian! Ojej, jaki słodki! Nareszcie mamy landziana. Ale cute. Wam się odbija teraz światło od folii, ale ojejku, mały Wei karmi landziana. O nie, jakie to jest urocze, ale jejku, pierwszy raz w tym kalendarzu, dopiero raz, znaczy dopiero już jest 15 dzień i pierwszy raz trafiliśmy landziana. Idę przygotować kamerę, żeby zrobić ASMR. Mam nadzieję, że... Nie, to nie jest ta folia, słuchajcie, no bo wczoraj ta folia, ja z nią walczyłam 3 minuty, tam były komentarze, dlaczego tego nie dodałam, bo to nie był odgłos folii, tylko ja próbowałam przez 3 minuty chociaż kawałek oddrapać z boczku tej folii, żeby ją pociągnąć, więc to w ogóle nie było żadnego dźwięku. Ale git, mega, ale się jaram. W końcu mamy landziana, landzian, landzian. <laughs> Jest i Landzian, nareszcie. Kurczę, tak bym bardzo chciała go postawić obok swojego męża, ale zasłoni wtedy maleństwo. Nie wiem, czy to zda egzamin, bo zasłaniają maluszka z tyłu, ale patrzcie, jakie to jest cute, jacy oni są mega uroczy. Bardzo mi się podoba jakość tych figurek. Co prawda kreska nie jest oryginalna, ale i tak są bardzo ładnie zrobieni. Co myślicie? Jestem już w kuchni i dlaczego ryzykuję z herbatą? Bo od paru dni, odkąd boli mnie ząb, nie piję niczego gorącego. Wygrzebałam kubek, który jako pierwszy kupiłam w Japonii w 2015 roku w lutym. To był mój pierwszy kubek do mojego pierwszego mieszkania w Tokio. Kupiłam go w Nitori za chyba jakieś 200 jenów. Nie wiem, jakoś tak zapomniałam, że go mam. Cały czas teraz używam kubeczków z Shingeki no Kyojin i przypomniało mi się, że mam kota. I mam potworną ochotę na herbatę malinową, tą, którą dostałam od mojej wspierającej Lucyfery. Pozdrawiam cię, kochana. Także zalejemy sobie. Ja lubię taką siekierę mocną, taką, wiecie, że normalnie aż wykręca. Niech się to poparzy. Ile to się ma parzyć? 7 minut? 5 minut? 5-7 minut. No to 7 minut temu damy. Ja nie słodzę. Nie wyciągam, jak to niektórzy mówią, szczura. Ja piję tak po prostu. Wezmę sobie kubek, jak go wytrę, bo ja zawsze rozlewam trochę, nie? Pójdę tam do siebie na biurko z kuberkiem. Jestem już na kanapie i właśnie się zorientowałam, że chodzę w domu z kapturem na głowie, bo jest mi tak zimno. Mam swój ocieplacz. Gdzie on? Tutaj leżał. Tu jest. Dostałam na urodziny od rodzinki ocieplacz na szyję, taki mięciutki i czasami go ubieram na zasadzie, że mam kaptur i jeszcze potem ocieplacz. Ja tak siedzę w domu, tak pozapinana. Fashion from Tokyo, fashion from Saitama. Ja tak siedzę w domu, wiecie? Pod moim kocem.
Także dzisiaj też tak pewnie będę siedzieć. Już nie będę się rozgadywać, bo naprawdę nie jest mi jakoś super cieplutko teraz. Mam włączoną, znaczy zawsze mam włączoną muzykę, ale jak nagrywam, to nie mogę mieć włączonej muzyki. <laughs> Więc za każdym razem muszę pamiętać, żeby wyciszyć. No i co? No i na dzisiaj tyle. Co się dowiedzieliście? Dowiedzieliście się, że mamy bułki w KFC z zupą w środku, które tak naprawdę są miską obrośniętą chlebkiem. Całkiem to dobre było, ale byłam zawiedziona, że jednak to nie było w chlebie, tylko w misce, w bułce. No i zobaczyliście znowu, że Kimetsu no Yaiba jest numerem 1 na rynku. Tak bardzo, że na jednego klienta przypada tylko jedna manga. Ja bardzo chciałam podziękować wspierającym, subskrybującym, komentującym, ale przede wszystkim wspierającym. Specjalnie dla Was będę teraz poprawiać emotikonki, tylko dla wspierających. Ostatnio się pojawiła nowa emotikonka Misiołaja i Pimpka. Postaram się zrobić kolejne. Jak znów przybędzie więcej wspierających, to będę mogła stworzyć więcej emotikonów. Także dziękuję Wam bardzo. Widzimy się jutro. Ja sobie herbatkę zaraz wezmę i siorbnę. A Wam też życzę miłego wieczoru, czy dnia, czy poranku, o której godzinie mnie oglądacie. Widzimy się w następnym Enmasie. Bye, bye, bye.